Hejo, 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 witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj ten odcinek się po prostu skończy wtedy, kiedy widzowie mnie znajdą. E, na schowanie mam pięć, siedem minut i wy mnie szukacie po całej mapie. Co dwa dni, dni wrzucam. Dobra, więc yy, ja uciekam. Po prostu gdzieś sobie ucieknę. Chcę ich zmylić trochę. Ja ogólnie w ogóle nie mam pomysłu na schowanie, więc let's go. <laughs> Kurde! Nie wiem, czym mogę jechać. To jest szybkie, to jest szybkie. To jest szybkie? To jest szybkie. Gdzie mogłabym się schować? Wydaje mi się, że ja bym pojechała sobie na takie całkowite zadupie. I tam żyła. W sensie na zadupiu. Kto wie, ten wie. Albo za domem kogoś. Nie wiem, wszędzie mnie będą szukać. Wszędzie mogą mnie znaleźć, więc... E, no. Nie wiem, jaki mam pomysł. Pomysłu nie mam. Pomysłów brak. Strasznie wolne to jest. Co mogę wziąć? Co to jest szybkie? Nie wiem, kładzik. Dobra. Co mi kurde z kładzika? O, dobra, teraz mogę sobie to zrespić. Ty jesteś szybkie auto. Liczę na to. No właśnie, ty jesteś bardzo szybkie auto. Dobra, nie jesteś szybkie. E, dobra, autentycznie nie mam pojęcia, gdzie mogę się schować. Chyba pójdę do stodoły, bo to jest takie miejsce, gdzie byłabym w stanie się okej schować. I liczę, że mnie widzowie nie znajdą. Nie wiem, tutaj, jakbym się położyła gdzieś. Nie wiem, przebrała się za belesiana. Dobra, auto, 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 auto na raz, żeby nie było. I musimy się przebrać cali na brązowo. Podziękuję. Z rodzinki kropka p l. A, bo to jest na górze jeszcze bardziej. Dobra, to to będzie ciężkie. To może być ciężkie. Musimy znaleźć drabinę. O. Postawić ją tutaj.
Zmniejszyć się na maksa. Co jak co, ale ubierzmy się w to. Zaraz tylko się zmienimy na brązowo. Eee, spadłam prawie. O, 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 jestem, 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 jestem. Nie, dupcia. Eee, kurde, to będzie strasznie ciężkie. Dobra, jak mi się uda, to już się po prostu nie mogę stamtąd ruszać, wiecie, wiecie o co chodzi. Nie! Ej, zaraz się okaże, że to jest straszny pomysł. I po prostu nie. <laughs> Ja się boję. Gdzie ja mogę wejść? Dobra, ja wiem. Po prostu tą drabinę trzeba postawić tak trochę bardziej z boku. Tą drabinę. A, myślałam, że spadnę. Dobra. Uf. I teraz próbować tam doskoczyć. To jest raczej awykonalne. Najlepszy pomysł. Chować to i po prostu tutaj tak autentycznie na końcówce tego podstawić to. A, nie tu. Nie tu. Nie tu. Nie tu. A, wkurzę się, no. O, coś tego typu. Kurna! Nie, no ja zaraz przecież ja nie wytrzymam. Nie będę... Dobra, wiecie co? Koniec tego dobrego. Yy, postawimy tutaj kwiata. I się przemienimy w kwiata, bo innej opcji nie widzę. W sensie, jakby oni mieli zacząć szukać, to się na razie schowam tutaj. I jakby ktoś tutaj jechał, to po prostu zacznę uciekać. Ale przebierzemy się po prostu w kwiata. Bo ja innej opcji nie widzę. Nie wiem, roślina. Ro... Nie akcesoria, kurde. Roślina. Albo gry... green. I green górę. Nie ma takiej... Green góra. Dobra, jesteśmy powiedzmy, że cali na zielono. Skórę też trzeba przekolorować. Na taki zielony, zielony. Dobra, jest okej. E, tutaj twarzy. I tak na tą twarz tu musi iść kwiatek. Albo mm, słonecznik.
Nie wiem, może głowa słonecznik. Nie wiem, gdzie ja mogę to znaleźć. Słonecznik. W sensie, że jako głowa. Gdzie to jest? Ten, ten taki... Na plecach, ale co mi z tego, że mam to na plecach, jak mnie to nie zakryje. Dobra! Jest! Jest! No to dobra, to nie wygląda jak słonecznik. To też nie wygląda jak słonecznik. To też nie wygląda jak słonecznik. To też nie wygląda jak słonecznik. Ej, no przysięgam, zaraz się wkurzę, jak nic nie będzie wyglądać jak słonecznik. O! Ej, no nie, no przecież... O, dobra. Wyglądamy ok. Wyglądamy korekt. Tylko skórę musimy tak jakby tak na brązowo bardziej. W sensie tak, żeby się wtłumić do otoczenia, rozumiecie? Już. Dobra, nie wygląda to ok. Boże, to strasznie wygląda. Strasznie masakra. Istna masakra, kochani, się sta- stanęła. Musimy się stać większym słonecznikiem. I stanąć tutaj jako słonecznik. To źle wygląda. Istna masakra. Kurde, no przecież jak to tak można, no. Dobra, autentycznie mi nie idzie. Jakby ja to wiem. Musimy y, z tego boksa stąd znaleźć tutaj jakiegoś słonecznika, nie wiem, cokolwiek. Eee... Kurde, no Jezu, jestem taka słaba w to. Dobra, mamy kwiatka. Ale mam lifehack, w drzewo wejść. Tu zawsze były drzewa. Co nie? Jakby czy to wygląda strasznie? <gasps> Albo jakbym weszła do czegoś takiego. Dobra, to to skasuj. Ale jakbym, patrzcie. Tu bym dała takie marchewki. Patrzcie. Mm.
I nie wiem, przebrałabym się tak autentycznie na... tylko na czarny na razie. Ale zamiast czarnego podpowiedź poza miastem. I teraz skupić się na brown y, outficie. O, brown i w spodniach brown. I teraz teoretycznie jakbyśmy dali e, połóż się. Leżymy, leżymy. I wskoczyli do tego. Ej, dobra. Nie widać mnie! Dobra, it's my kryjówka. Eee, dalekie okolice szopy. X D. Obszar. O kurde, ktoś tu jedzie, ktoś tu jedzie. Będzie widać mój dialog, jak nic! Nie, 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 tu jest mój dialog, nie może być go widać. Znikaj! Ktoś jest w szopie. Ktoś jest w szopie, ja to widzę. Tam są chyba nawet dwie osoby albo i więcej. Widzę kogoś, nie, nie, nie. Nie. Ej, tu nie ma. Dobra, nie widziałam mnie! Nie widziałam mnie! Ej, a przeszła przeze mnie autentycznie. Coś pewnie zaraz mnie znajdzie, no ale no cóż poradzić. Ale na szczęście to jest dobre, że nawet jak ja siebie przybliżę, to tak jakby... Jakby jak nawet siebie na maksa przybliżę, to nie widzę samej siebie. Czyli nawet jak ona przybliży tutaj, to... No nie mogę ci napisać, kochana, bo tak jakby no zobaczysz, że jest coś napisane.
O mój Boże, ale tu ktoś wparował. Dobra, teraz już nie mogę nic pisać. Teraz już ktoś mnie na pewno znajdzie. Nie. No proszę panią, mogłaby pani mnie zostawić. Jestem grzeczna. Jestem grzeczną dziewczynką. Jakby to tak stoi, jakby tutaj to miał Roblox dodać, tak wiecie, tak fajnie i wtedy. Ktoś w ogóle jeździ po tych wszystkich tutaj tych. Proszę nie przejeżdżać przez moje marchewki. Te marchewki są na tyle dobre, że jeżeli ktoś przybliży sobie na swoją kamerkę, to i tak siebie nie zobaczy. W sensie mnie. Więc musiałby ktoś na mnie kliknąć, żeby sprawdzić, ale są bardzo blisko, bardzo blisko są. Nie mogę napisać, bo zaraz ktoś tu przyjdzie, zobaczy i wiecie. No, mówię właśnie. Ktoś tu przyjdzie i zobaczy. A oni tak krążą i krążą. Um, um, specjalnie to postawiłam. To specjalnie jest tak, jakbym się tam schowała, to już, by, już bym była znaleziona, ale dobra, dobrze to wykminiłam. Boże, jestem z siebie dumna, że to tak dobra kryjówka. <laughs> Ja wiem, że wy, by, wy byście pewnie zrobili lepszą. Mówię, każdy przez to przejeżdża. E, wy byście pewnie, wiem, że zrobili lepszą, ale nie chcę w to klikać. Bo się boję, że coś się stanie i, i no. A, a wszyscy już teraz tutaj krążą. Dobra, ryzykuję i piszę. What the hell, pomocy. Dobra, coś mi wyskoczyło. Widziałam was. Kurde, teraz to widać. Jak ktoś tu teraz przyjedzie, to autentycznie jest po mnie. O, znikło, ale mam farta. No nie mogę pisać kogo, widziałam was po prostu, no i tyle, no nie mogę pisać kogo, bo ktoś tu zaraz przyjdzie. Nie mogę pisać, bo zobaczcie, dobra, szybko. Już, kasuj się, kasuj się wiadomości, bo już wystarczy, że ktoś mi tu przyjedzie. Ludzie, tam jest jeden, tam jest drugi, w tyłek, chowaj się. <gasps> Dupa! A! <laughs> Gra... Gratulacje. Dobra, zmieniam się w siebie, bo już mi to przeszkadza. Gratulacje! Sprzedałam się pisaniem. Kurde. Ale gratki. Dobra, idziemy na spawn. To ja jadę sobie na spawn. Pojedziemy moją limuzyną na spawn. To nie jest limuzyna, wiem. Kochani, nie hejtujcie mnie w komentarzach. Dobra, let's go. I jeszcze raz przepraszam za mój głos, po prostu nie jestem dzisiaj w najlepszym stanie do nagrywania, a siadłam, żebyście mieli materiały. O, pełno ludzi jeździ. Po prostu ja nie powinnam mieć prawka w tej grze, <laughs> ja nie umiem jeździć. Pewnie teraz już jest bardzo mało osób w grze, zakładam, bo dużo ludzi właśnie często wychodzi na odcinkach takich z szukania, bo dla kogoś to jest nudne i ktoś wychodzi. Wszyscy na spawn. Udało się! <laughs> Kapusta wygrała. <laughs> W marchewkach pod stodołą. W marchewkach pod stodołą leżałam i kisłam. X D, przepraszam, musiałam. No to czy to tamto? A, syry. To były dynie, dobra. Aktualnie ten, ko- ten koń, Boże. Ten odcinek y, się właśnie kończy z powodu tego, że mnie właśnie dziewczyna znalazła i była to kapusta podłoga zero zero sześć siedem sześć siedem. sześć siedem. Mm. Mm, jutro. Dobra, więc kochani, bardzo wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. No i widzimy się po prostu w następnych odcinkach. Buźka! Pa! I jeszcze raz gratulacje dla kapustki. <laughs>